Od dłuższego czasu sytuacja na Bliskim Wschodzie nie jest zbyt stabilna. Pomijając konflikty w Iraku, Syrii czy też Libanie, to od 70 lat trwa również konflikt izraelsko-palestyński. W dzisiejszym odcinku przekonamy się, co by było, gdyby Izrael zdominował cały Bliski Wschód i utworzył imperium. Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Hearts of Iron 4. Dzisiaj gramy na modyfikacji Modern Day w roku 2016 jako Izrael. Powracamy do tej modyfikacji, do świetnej modyfikacji, trzeba powiedzieć, ponieważ kilka osób prosiło mnie o to, żebym zagrał Izraelem, tak więc to robimy. Na samym początku mam jeszcze prośbę o udzielenie kredytu zaufania w postaci łapeczki, tak by poprawić pozycjonowanie tego filmu. Z góry dziękuję. Dobra, będziemy potrzebować na pewno gigantycznej armii. Zobaczcie, my też tu w ogóle praktycznie nie mamy fabryk. Mamy 4 fabryki na Izraelu. To jest praktycznie nic. No właśnie, jeszcze to muszę powiedzieć, ale żeby nie było. Stanowczo potępiam wszelkie zbrodnie wojenne, które są obecnie w Palestynie robione. Nie zgadzam się z tym, co Izrael tam robi. Chcę, żeby to po prostu było jasne. Dobra, bierzemy nowego generała i za chwilę będziemy starali się zaanektować Ziemię Świętą już w całości. To będzie jako pierwszy nasz cel, tylko że zobaczcie, ona ma takie dziwne granice troszkę. Tu jest strefa Gazy, tutaj mamy Hebron, tutaj mamy inne prowincje. O, oni będą sobie ćwiczyć, ale my to spróbujemy ich na samym początku już, wiecie, ciachnąć. Mam oczywiście moda na szybsze wargole, to nam się oczywiście przyda. Bo największym problemem będzie oczywiście Egipt. Też jeżeli interesujecie się historią, to zapewne wiecie, że Izrael, Egipt, Jordania, Syria, te państwa od dłuższego czasu ze sobą rywalizują. Były nawet taki okres, kiedy Izrael kontrolował cały półwysep Synaj i o ten półwysep. No i my będziemy się starali oczywiście również to zrobić, ale na początek musimy pokonać, a w zasadzie to zjednoczyć Ziemię Świętą. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. O, widzę, że od razu to się praktycznie udaje, więc jest cudownie. Kolejny będzie prawdopodobnie Liban. W ogóle tak szybko ich pokonaliśmy, że nawet gra nie ogarnęła, że to upadło. 14 tysięcy strat, no spoko. O, proszę bardzo. Ziemia Święta zostaje scentralizowana. Albo skręcamy w prawo, albo idziemy w lewo. Ale powiem szczerze, ja oleję drzewko polityczne, bo tutaj i tak tego nie potrzebujemy. Chodźmy głównie drzewko może militarne i uzasadnijmy kolejny cel. Też pamiętajmy, że na tej modyfikacji jest wiele ciekawych bonusów. Na pewno zrobimy sobie program socjalny, żeby mieć więcej populacji i te polityki będzie trzeba brać, żeby mieć więcej bonusów do ataku. Okej, wojna z Libanem. W takim razie zobaczmy, czy my się tu w ogóle przebijemy. Mamy jakieś samoloty? No coś tu mamy z tego, co widzę. W takim razie wystawiam. Niech te myśliwce mi posłużą. I zobaczymy, czy one rzeczywiście pomogą. Patrzcie, z samolotami od razu przebijamy. Jest wspaniale. Tylko już mi się paliwo skończyło. No i właśnie, to będzie duży problem. Więc kupię sobie ropę od od Arabii Saudyjskiej. Będzie trzeba to niestety popodbijać. Pytanie też, czy przebijemy się tu przez ten Liban, ale chyba tak. Dobra, pierwszą prowincję przebiliśmy. No to wjeżdżaj od razu na kolejne. Musimy zająć Bejrut i będzie po sprawie. A z tego co widzę, to mimo początkowych problemów samoloty robią robotę i kolejny kraj za chwilę będzie zaanektowany. Problemem natomiast jest to, że my tu nie mamy broni. Ale okej, Liban upada, anektujemy go całego. O ile oczywiście mogę. No pewnie, że tak. I teraz będziemy ustawiać się na Jordanię. Tyle, że z Jordanią jest jeden problem. Ja nie mam w tym momencie sprzętu, więc musimy nadrobić broń. Pójdziemy też sobie w doktrynę Blitzkriegu, bo czemuż by nie. Tutaj na Modern Dayu się idzie chyba tylko w Blitzkrieg, bo się używa najwięcej czołgów. Przynajmniej ja bardzo lubię iść w Blitzkrieg. I będziemy też stawiać, no kurczę, nic nie będziemy stawiać, bo nie mam fabryk. Nie mam fabryk, trzeba zabrać siłę polityczną i za pomocą siły politycznej będziemy korować prowincję. Chyba że tą Jordanię, ty, może by ją dał radę pokonać, ona nie ma chyba dużo dywizji. No, spróbujemy. Dobra, mamy cel wojenny, w takim razie spróbujemy wypowiedzieć tę wojnę. I teraz powolutku, powolutku będziemy się starali poprzebijać ręcznie, żeby nie tracić tak dużo sprzętu. No, pięknie. Tu już się w jednym miejscu przebiliśmy. Teraz atakuj kolejne miasta. O, ślicznie, przebij się, dziękuję. I teraz kolejne. Dzięki czołgom tak naprawdę się przebijamy, bo czołgi mają taki piękny modyfikator, który pozwala, wiecie, jakby bez sprzątnięcia im organizacji. No i pięknie, Jordania również zajęta. I wygląda na to, że to jest wszystko, co ja jestem w stanie w tym momencie zająć, bo chyba już nic innego mi się nie uda. Bo są to po prostu zbyt silne państwa, no chyba że zrobiłbym desant na Cypr. Ale myślicie, że mi by się udało zrobić desant na Cypr? No bo ja wątpię. Na szczęście mam Coring Buttona, bo bez Coring Buttona to byśmy tutaj nie wyrobili manpowerowo, a dzięki Coring Buttonowi mogę korować. Okej, czyli korujemy Ziemię Świętą pozostałą. Dzięki temu zyskuję manpower, niestety nie zyskałem żadnych fabryk wojskowych. Brakuje mi 3000 sprzętu wsparcia. No ale pamiętajmy też, że jest coś takiego dzięki jednemu DLC jak rynek. No tak, tylko że nikt nie sprzedaje sprzętu wsparcia. Wybornie. No nic, poczekamy. Będę chciał zająć Syrię. Ty, chociaż Syrię to możemy już spróbować ugryźć. Dawajcie. Ona ma 13 dywizji. Tam się ostatnio skończyła w ogóle wojna domowa, więc się trochę uspokoiło. Znaczy z tego co słuchałem, bo słuchałem orędzia prezydenta Bidena na zakończenie, bo Biden, wiecie, teraz odchodzi. Chyba widzicie ten film na dzień albo na dwa przed zaprzysiężeniem Trumpa. No to chyba się tam dogadali, tutaj na Bliskim Wschodzie i tam Izrael podpisze zawieszenie broni z tym, co tam wojnę toczy. Dobra, ale my atakujemy. Oczywiście pamiętajcie, że to jest tylko gra, bo w normalnym świecie to by w życiu nie miało szans powodzenia. Zaraz by tu Iran interweniował. Też Stany Zjednoczone by się nie zgodziły na taką destabilizację. No proszę bardzo, my tu prawie nic nie zabierzemy. Ale mimo wszystko spróbujemy zająć Damaszek. No, udało się chociaż troszeczkę zabrać tutaj państwo islamskie, więcej zabierze po prostu. Państwo islamskie, które ma właśnie gigantyczne siły, to może lepiej go nie atakować. Chociaż ono sobie powinno poradzić z Irakiem, albo Irak z nim. No nie wiem, w zależności od tego, kto wygra, to tego wesprę. No i też widzę, że my tu mamy bardzo mało zaopatrzenia, więc wycofajmy się na wzgórza Golan może. Budujemy jakąś łódź podwodną. Łodzie podwodne nam się przydadzą, jak będę chciał zrobić desant na Cypr, a na pewno będę chciał zrobić.
No i też zauważyłem, że my mamy atomówki. Czemu ja nigdy atomówki nie użyłem? O, czekajcie, coś się tu dzieje. Wielka Brytania wjechała. Ty masz wojnę z Wielką Brytanią, no i ze Stanami Zjednoczonymi. Dobra, rozumiem. O, Donald Trump w ogóle rządzi. Dzień dobry, witam pana. Pan jeszcze nie wie, że pan pewnie przegra w 2020, ale potem pan wygra, więc proszę się nie martwić. O, to się przyda, patrzcie. Weekly Manpower plus 100. My mamy mało manpowera, więc to nam się jak najbardziej przyda. Ale mamy za to 200 tysięcy żołnierzy. Ty, ale zaraz ja zapomniałem. Ja zaraz będę miał bunty. No właśnie, przecież ja dywizji nie stworzyłem garnizonowej. Zaraz to poprawimy, poczekajcie. Milicja, milicja, milicja. Okej, milicja jest. 8 tysięcy broni będzie mi brakowało. No to jest tylko broń, broń się nadrobi. Dobrze, nie robimy celów wojskowych, bo będzie trzeba pozbierać siłę polityczną. Okej, ale widzę, że państwo islamskie skończyło wojnę, więc ja od razu biorę i dojemy teraz terytorium Syrii, bo ono nie ma wojsk. Zyskam co prawda granicę z teoretycznie NATO, ale NATO rozwiązałem tutaj, żeby się łatwiej podbijało. No ale Turcja jest w każdym razie bardzo potężnym państwem. Też nie wiem, czy Turcja jest anty-Izrael, czy pro-Izrael, nie mam takiej wiedzy. Jakby ktoś z was wiedział, mógłby mi powiedzieć, będę bardzo wdzięczny, naprawdę. No i dziękuję. To też zostało również zjedzone, tylko żebym nie wygenerował... A nie, spokojnie, to nie jest <laughs> Europa Universalis 4 ani Age of History. Tu agresywnej ekspansji nie ma, nie mam co się martwić tak naprawdę. No dobrze, dojedliśmy naprawdę już spory kawałek terytoriów, teraz zbieramy siłę polityczną. Arabia Saudyjska posiada 200 tysięcy żołnierzy, no dużo, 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 dużo za dużo. 15 tysięcy broni mi brakuje, żeby garnizony pokryć. To nie ma sensu, zmieniamy tę dywizję na jakąś armorową. No, teraz brakuje mi niby wszystkiego, ale jest lepiej. Nie jest aż tak źle. Też jak będziemy korować te prowincje, to się potem poprawi sytuacja. Ale dopóki tego nie zrobimy, to będą mi wszystko niszczyli. Dobra, strefa Gazy na początek. Milion ludzi tam mieszka, to trochę manpowera odzyskam. No tutaj dostaniemy 2,5% populacji jeszcze do walki. Ile populacji w ogóle mam teraz? 9 nie, 30 milionów prawie. Tu 30 milionów ludzi mieszka? Dużo. O, patrzcie, tutaj już się robi po 28% buntów. To by się przydało okorowe, bo to jest Bejrut. 3,5 miliona manpowera, dostałbym jeszcze więcej pewnie stoczni i tak dalej. Robimy to. No i też oczywiście, moi drodzy, napiszcie mi koniecznie, czym gramy jako kolejnym, bo tutaj na Modern Dayu mamy naprawdę dużo państw do ogrania. Wiecie, klient nasz pan, ja wasze prośby spełniał będę. Dobrze, troszeczkę sytuacja została opanowana, moglibyśmy zająć coś jeszcze. O, Irak nie ma na przykład dywizji, no to dawajcie, teraz Irak. Te malutkie państewka to sobie zajmiemy, w ogóle jakby udało mi się Kuwejt, to wtedy mógłbym moje wojska, wiecie, kontrolowałbym Zatokę Perską, miałbym dostęp do niej chociaż. Musimy się wczuć. Dobra, mamy teraz tutaj wojenkę, którą raczej wygramy na pewno. Strasznie szybkie są te dywizje na Modern Dayu i to mi się mega podoba. No, Irak zostaje zajęty. O, nie mogę całego. No to po kolei. Czyli nie mogę całego. Dobra, już mogę. Poprawiłem sobie. Zaanektowałem. Irak został zajęty i to wygląda na to, że to są wszystkie państwa, które dam radę podporządkować w tak łatwy sposób. Teraz raczej będzie już zdecydowanie trudniej. No ale kto wie, oczywiście się przekonamy, no nie? Upadł Pjongjang, co tu się w ogóle dzieje? O!
Korea zajmuje. Koreą też zagram, jak będziecie chcieli. Przydałoby się w końcu to zjednoczyć, co? Mamy coś takiego jak Kurdystan, tylko że temu gwarantuje niepodległość USA i Wielka Brytania. To nie, tego nie zajmujemy. Ale Kuwejt na przykład? Kuwejt czemu nie? Mówię, to jest potrzebne, żeby zdobyć dostęp do Zatoki Perskiej. Bo ten Kuwejt to się jeszcze nie jedna wojna zaczęła tutaj na tym terytorium. No okej, i zobaczmy, czy my się tu przebijemy. Bez problemu, Jezu, ty, jak szybko poszło. 17 samolotów odzyskałem. No i to mi się podoba. Produkujemy też Merkawy, czyli nasze czołgi. Bardzo dobre. O, i ja wiem, co jest jeszcze na Modern Dayu super. Patrzcie, ja już nie mam problemu z ropą, bo w Kuwejcie tej ropy jest mnóstwo. No i to ja rozumiem. No i teraz okorujemy sobie Kuwejt. Dokładnie tak, Jezus, Kuwejtu tyle dostanę surowców. Tak jest, i fabryczki. Muszę dać po jednej fabryce do wszystkiego, żeby zacząć to produkować. Jedną fabrykę zaraz w ogóle wydam na Wolfram. Okej, jakaś wojna wybuchła w Chinach. Co się stało? Wojna... Ty, domowa. O kurde. No cóż, trudno, nie mój problem. Ja muszę dbać o to, żeby z Amerykanami się nie pożreć. Poprawię relacje może. Ameryka to jest tak naprawdę mój jedyny gwarant bezpieczeństwa. Wyszkolimy sobie 4 dywizje ANMO, wyszkolimy sobie 4 dywizje czołgowe i 4 piechoty z samochodami. Jezu, co tu się stało? Oni się rozlecieli. W ogóle jakiś ksiądz rządzi chiński. No, współczuję trochę, nie powiem. No dobra, weźmiemy swoją armię. Teraz spróbuję najechać Cypr. Będziemy starali robić się desanty. Flotę wyślemy i samoloty. Ja mam ropę, to możemy sobie latać ile chcemy. Topcie statki. Nie, nie możecie topić statków. No to cóż, uderzenia na bazę róbcie. I teraz atakujemy Cypr i będziemy starali się rozplanować desant. Myślę, że 6 dywizji na desant z całą pewnością wystarczy. Tym bardziej, że mamy dominację morską. No to top konwoje, żeby nic nie uciekło. No dobra, chłopaki, płyńcie i zobaczymy, czy wam ten desant w ogóle wyjdzie. 8... No nie, oni mają tylko jedną dywizję, ale Marinesów. Marinesi są OP. Tak bardzo OP. No dobra, ale opanowaliśmy Cypr. Nawet statków nie miał. No cóż, trudno. Ale dostałem też informację, że skończyło się w Chinach. To zobaczmy, co się stało z tymi Nie, lepiej na to nie patrzeć. Ojoj, prawie bym wypowiedział wojnę temu, a to jest marionetka turecka. To nie. Zostawmy to jak jest. Mamy 21 dywizji, prawie 400 tysięcy żołnierzy, w sensie szkolą się jeszcze. Może byśmy spróbowali zawalczyć z tą Arabią Saudyjską? Wiecie, lepiej późno niż wcale, nie? Oni nie mogą mieć jakiegoś dużego wojska. Dawajcie, lecimy. Dobra, dawajcie, jedziemy z tą Arabią Saudyjską i zobaczmy to. Puszujcie, przyjaciele. Albo może nie, bo mają last standa. Poczekajcie chwilę, niech oni skończą z tym last standem. No i dziękuję, teraz się zabawimy. Jakoś nie mają last standa, bo nie ma sensu. Ja no jak ja zajmę Arabię Saudyjską, to to będzie już naprawdę potężny kraj. Arabia Saudyjska jest przecież gigantyczna. Okej, tu mi się udało ukrążyć dwie dywizje. Dawaj pędź do Mekki. Mekka, Medyna, bardzo ważne miasta Arabii Saudyjskiej, kluczowe z punktu widzenia islamu. Ale jak patrzę na braki w moim sprzęcie, to obawiam się, że możemy tej wojny nie wygrać. Okej, kolejna dywizja została zamknięta. Nie no, przebijamy się ładnie, ale po Arabii Saudyjskiej to trzeba sobie zrobić jakiś odwyk, bo to trochę potrwa, zanim ja odnowię sprzęt. A też jeszcze nie jest powiedziane, że my tą Arabię Saudyjską w ogóle zajmiemy, no nie?
Chociaż idzie nieźle, oni stracili już połowę wojska, elegancko. Okej, poszło zdecydowanie wspaniale, zajmiemy zaraz Jeddah i będzie po sprawie. Dokładnie tak, Arabia Saudyjska znika z mapy. No nie do końca, bo nie mogę zająć całej, tylko po kolei. A jednak się udało, proszę bardzo, od razu korujemy to, co się da. I ustawiamy się na kolejne państwa. Cały Półwysep Arabski będzie zjednoczony. Jest tylko jeden dominant na Bliskim Wschodzie. Chyba popełniam błąd, wypowiadając wojnę też Jemenowi, ale Jemen ma 8 dywizji, no powinienem sobie poradzić. Okej, nie no, ja naprawdę jestem ryzykantem, bo <laughs> wypowiadam wojnę nie mając broni i mimo to wygrywam. Tylko przez przewagę liczebną. To jest jedyny powód. No i dywizję ciągle szkolimy. No proszę, proszę, rośniemy w siłę. Przynajmniej jak zajmiemy Jemen, to się rozwiąże problem Hutich. No dobra, Jemen również zajęty. No niestety, tutaj nie mamy już dostępu, bo jest bardzo słaba infrastruktura. A jakby kolej zbudować przez cały Bliski Wschód? Naprawdę Arabia Saudyjska nie ma żadnej kolei. Patrzcie, jak to jest połączone śmiesznie. W ogóle nie jest połączone. No dobrze, zanim zajmiemy kolejne państwa jakieś istotne, to na początek może byśmy zajęli sobie Katar, tylko potrzebuję siły politycznej, bo straciłem. O, jakbym był wdzięczny, dziękuję. No i cyk. Katar, kolejny kraj, który nie ma ze mną raczej szans. No, okrążony od razu. To samo będziemy robić oczywiście tutaj z Bahrajnem. Chociaż w tym Katarze są naprawdę bardzo duże złoża gazu dzisiaj, to jest bogaty kraj. To wiecie, robił mundial, to wiecie, jakie stadiony budował. Okej, i Bahrajn otóż to również zajęty. Kolejne zajmiemy Zjednoczone Emiraty Arabskie. Już cały Półwysep Arabski zajmijmy, nie czekajmy. Cóż, jedziemy teraz z Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi. To na luzie, bo się nie zdążyli okopać. Ale jak nawet zdążą, to pomoże lotnictwo. Kolejny kraj upadł, mamy to. Teraz będzie problem z Omanem, bo jak się ja przebiję od północy, to on mnie zajmie od południa. Jedziemy z tym Omanem. Jakby to powiedzieli Włosi, jedziemy z tym makaronem. Tylko trzeba zabezpieczyć jeszcze, no właśnie, od tej strony 7 dywizji trzeba by wysłać. Nie, ja w Modern Dayu kocham jedną rzecz, w przeciwieństwie do zwykłego Hearts of Iron. Tutaj dywizje poruszają się z taką prędkością, że aż się gra przyjemnie. Bo jak one tak idą mozolnie, to to sensu nie ma. Dawaj, Oman, pokaż, na co cię stać. Stać go na last standa, już widzę. Nie wiem, może też spróbujemy atomówki na tym kraju, ale widzę, że już nie ma na czym, bo się zagapiłem, a on tu upada. Chociaż ja nie wiem, jak się rzuca atomówki. Tutaj nie widzę tej opcji. No ale no nic. Innym razem. Oman zajęty. I teraz tak naprawdę stoimy w trudnej sytuacji, bo trzeba by zająć jeszcze Turcję, Iran i Egipt, a to łatwe z pewnością nie będzie i nie wiem, jak to zrobić. Może na początek Egipt, teraz budujemy na tym Bliskim Wschodzie, wiecie, infrastrukturę, zbudujemy autostrady przez pustynię. Dobrze, spróbujemy teraz opanować ten Kurdystan w końcu. Tu jeszcze nowe samochody będą produkowane. Bardzo dobrze, niech będą. Im lepszy sprzęt, tym lepiej dla nas. Produkujemy też konwoje. Okej, myślałem, że łodzie podwodne, ale to nie ma problemu. I cyk, kolejny Kurdystan. To będzie nam potrzebne, jeżeli chcemy zająć Turcję i tak dalej. Teraz przed nami największe wojny. Egipt, Turcja, Iran.
Na początek Egipt. Będzie najłatwiej zająć moim zdaniem. A czemu to wam zaraz wytłumaczę. Trzeba przyznać jedno, sporo to my mamy na pewno manpowera. Ale manpower to nie wszystko, moi drodzy. Manpowerem nie wygrywasz samych wojen, musisz mieć jeszcze sprzęt. I ja sobie pozwolę zapisać grę i spróbować najechać Egipt. Plan jest prosty. Zobaczcie, oni tu mają zdemilitaryzowany obszar, musimy go jak najszybciej opanować i przebić się przez kanał Sueski. Jeżeli do tego dojdzie, będziemy bezpieczni. Jeżeli do tego nie dojdzie, będziemy mieli problem. To jest jasne? Mam nadzieję, że tak. No, zapraszam. I teraz powoli, spowolnijmy grę. Ofensywa. Jezu, jak to pięknie idzie. Dobra, porty opanowane. Teraz stop, stoimy tu. Nie da rady się przebić dalej. No zobaczymy, co oni będą robić i czy moje lotnictwo tu będzie walczyło. Moje lotnictwo nie walczy, bo go nie wystawiłem. Brawo ja. No, zobaczmy, ile moje wojska mają obrony. 1000, 1200, git. To może pomóc złamać egipskie wojska. Patrzcie, tutaj się pierwsze przebijamy. To jest złe miejsce na przebijanie się, nie ukrywam, bo można by ich ładnie okrążyć. O, na przykład tutaj i tu wjechać na Suez, spróbuj. Dobra, nie, oni last standa odpalili, robią się problemy, nie przebijamy się tu. Mamy bonusy do gór i to jest na pewno bonus spory. 35 dywizji mamy, więcej nie wystawię. Egipt nie daje rady mnie przebić, jest dobrze. Ale ja jego też nie daję i to jest problem. Okej, tutaj dokonałem pewnego ładnego wyłomu i patrzcie teraz. Tylko się przebić na północ, git. I tutaj już są okrążone dywizje egipskie. No dawaj, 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 dawaj i pięknie. Pierwsza armia okrążona. Moje lotnictwo też sobie coraz lepiej radzi. Ile oni stracili? 360 tysięcy, ja 80. Jest git. No tylko sprzętu nie mamy, to jest problem. O, patrzcie, tu może być kolejny wyłom już. No dawaj, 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 dawaj. Musisz się przebić dalej, przebijaj się. Przebij się tylko tutaj do Suezu i już będzie dobrze.
A few moments later.
Przebiję się przez kanał Sueski. No dobra, już jest po nich. 1 113 000 stracili wojska. No już, szturmuj Kair, już jest po nich. Udało się. No i cyk, pięknie, zajęte. O Boże, ile to trwało. No i cyk, mamy Egipt, to teraz Turcja. Turcja ma do 130 tysięcy, znaczy do 130 dywizji. Nie, to jest niewykonalne. Poczekajcie chwilę, muszę odnowić armię. Dobrze, minęło trochę czasu, sprzęt prawie nadrobiony. Wypowiadamy wojnę. W czasie wojny będę po prostu nadrabiał. No i zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. No, jak na razie zielone dymki są. Oni stracili 30 tysięcy żołnierzy tak na dzień dobry. Musimy skrócić front. W takim razie spróbujmy dokonać uderzenia na Hataj. To chyba nie wypali, więc stop. Tutaj natomiast wypaliło. Tu się udało skrócić lekko front. Tu też się może udać. A nawet by się może udało okrążyć parę dywizji. No, tu mamy zdecydowanie lepszą pozycję w tych górach. Ty, ale ta Turcja nie jest taka silna, zobaczcie. Radzę sobie. Musimy nawet, żeby plan odpalić. No, odpalam i zobaczmy, co się stanie z tą Turcją. Czyżby z Turcją szło tak łatwo? Patrzcie. Ja mam zaledwie 500 tysięcy żołnierzy, Turcja ma do 600. A nie, Turcja ma tylko 600 tysięcy, dobra. Ty no, Jezu, jaka rzeź, patrzcie. To tak łatwo pójdzie. Naprawdę tak łatwo? Bylebym ciężarówki robił i będzie git. Tu się zniszczy armię turecką, o tutaj przy Kaukazie. 18 tysięcy do 500 tysięcy strat. Jezu, ale żem armię zrobił. No patrzcie, już jestem pod Ankarą, jest praktycznie po nich. No to szturmujcie, jedźcie do Europy nawet. 25 tysięcy do 670 tysięcy strat. Ich armia została zniszczona. Rozsmarowałem w perzynę. Merkawy to są jednak dobre czołgi. No i proszę bardzo, moje wojska dojechały aż do Stambułu. I Turcja Jezu, jakie to było proste. No i proszę bardzo, teraz możemy pokonać jeszcze Iran, bo to jest niezbędne. Iran i państwo, którym gram, się tak troszeczkę nie za bardzo lubią. Śmieszne w ogóle jest to, że Iran poprawia relacje z Watykanem. No i proszę bardzo, zobaczmy, jak sobie poradzi Iran. On będzie miał mniej wojska. No i zobaczmy, puszujemy? Puszujmy. No, parę czerwonych dymków jest, ale chyba też Iran nie będzie stanowił problemu. Zresztą zaraz się przekonamy. A, jest czerwone dymki, bo Last Standa odpalili, ale i tak pękają. Co tu się będzie działo bez Last Standa? No, przedarliśmy się też. Wystarczy teraz tylko okrążyć i Persja, dawna Persja, dzisiaj Iran będzie pokonana. Ale tutaj już nie tak łatwo, 50 tysięcy strat mam. No, dobra, tu już jest wyłom. Gorzej na północy, tam się jeszcze bronią, ale to zaraz przejedziemy sobie. No i dziękuję bardzo. No, i patrzcie, jak to ładnie wygląda. No i dobra, moi drodzy. Miało być Imperium Izraela i jest. Nie będziemy pokonywać więcej państw, bo jak widać i tak praktycznie wszystkie pokonuję. Jestem w sumie ciekaw, czy pokonałbym taką Rosję, no ale to jeżeli będziecie chcieli, to sprawdzę. Na ten moment bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!